Cześć, słuchajcie, co prawda trwa sezon studniówkowy, ale ja dalej kontynuuję e, temat dotyczący przygotowania do matury. Dzisiaj matematyka. Jest ze mną pan Arkadiusz Lotek, e, nauczyciel matematyki z wieloletnim doświadczeniem, korepetytor maturalni kropka com, a także, co najważniejsze, egzaminator maturalny. Dzień dobry, panie Arkadiuszu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Bardzo mi miło i bardzo się cieszę, że, że poświęci mi pan chwilę na, na rozmowę. E, takie pierwsze pytanie podstawowe. Jak się uczyć do matury z matematyki i przede wszystkim kiedy zacząć najlepiej?
Więc powiem tak, jeśli jeszcze nie zaczęliście, to już jest dobry moment i mam nadzieję, że, że mówię teraz do mniejszości, która jeszcze nie zaczęła, a zwłaszcza do tych, którzy będą maturę zdawać w tym roku. Słuchajcie, sto dni to tak naprawdę niewiele i też bardzo dużo. Myślę, że jak się, jak się, jak zacząć się uczyć? Po prostu <laughs> zacząć się uczyć. A co robić? Mogę Wam powiedzieć o kilku przykładach, które, które, albo o kilku takich tipach, które, które ja polecam swoim maturzystom. Mam nadzieję, że dla Was też się przydadzą. Więc po pierwsze, to musicie sobie określić cel. Czyli żeby ten cel był taki realny, żeby on był taki, który jest wasz, to nie mówcie od razu, że wy chcecie mieć sto procent z matmy, albo że wy chcecie mieć tylko trzydzieści procent. Chociaż jeżeli dla kogoś trzydzieści procent to jest super, no to fajnie, to, to niech to będzie trzydzieści procent. Natomiast tak naprawdę ja wam powiem o mojej metodzie chwileczkę, która, a, którą ja stosuję z moimi maturzystami i szczerze powiedziawszy sprawdza się. To jest metoda, e, dosyć śmieszna, ponieważ na początku roku rozdaję im wzory świadectwa maturalnego i proszę o to, żeby sobie wypisali to świadectwo. Czyli wpisali swoje imię, nazwisko i wpisali to, że z polskiego chcą mieć czterdzieści procent, a z matematyki to liczą na siedemdziesiąt procent i tak dalej, i tak dalej. I to świadectwo, żeby sobie umieścili w takim miejscu, które będą widzieć. A więc, e, to jest jedna rzecz. Do tego świadectwa rozdaję im jeszcze centymetr krawiecki, a niektórzy mówią na to metr krawiecki, wiecie, taki sto pięćdziesiąt centymetrów pojedynczych. I mówię im teraz tak, jeśli chcecie, chcecie mieć na przykład trzydzieści procent, to każde trzy zadania rozwiązane, to możecie sobie odciąć jeden centymetr. Wiecie, rozdałem w swojej klasie w tym roku taki, taki, w którą przygotowuję do matury, rozdałem takie centymetry, no i ostatnio ich pytałem, ile tych centymetrów już sobie odcie-, odcięli.
Okazało się, że niewiele albo bardzo mało, więc sto dni, a oni jeszcze mają sto pięćdziesiąt centymetrów do odcięcia. Oczywiście jak ktoś ma na przykład chęć mieć sto procent, to tych zadań powinien zrobić przynajmniej dziesięć razy sto pięćdziesiąt. Półtora tysiąca, nie? Dużo. No ale to jest druga, drugi mój tip. Właśnie róbcie dużo przykładów. Niektórzy mówią, że tylko pierwszy tysiąc jest trudny, a potem to już się zaczynają te zadania powtarzać. I to oczywiście jest tak trochę z przymrużeniem oka. Natomiast im więcej zrobicie, tym na pewno będziecie mieli spokojniejszą głowę. Bo wiecie, bo to jest tak, że te przykłady faktycznie potem już zaczynają się tak, tak być podobne i już, już są takie łatwe. A kolejna rzecz to, to jest taka, że zapisujcie to, co robicie. Więc samo oglądanie filmów nie wystarczy, samo uczestnictwo w jakichś live'ach to myślę, że też nie, bo nasz mózg jest tak skonstruowany, że lubi, jak, jak coś wykonujemy, a nie jak tylko o tym myślimy. Czyli im więcej zapiszecie samodzielnie, tym lepiej. Pamiętajcie też o powtarzaniu materiału. A nie wiem, czy wiecie, co to jest krzywa Ebbinghausa. To jest tak, ten wykres jest taki troszeczkę przypominający funkcję potęgową. To znaczy on polega na tym, że już po pięciu dniach to tak naprawdę jak się czegoś nauczymy, to pamiętamy tylko dwadzieścia pięć procent z tego, co, co się nauczyliśmy. Natomiast jeśli w trakcie tych pięciu dni powtórzymy sobie ten materiał, to kolejna krzywa zapominania już jest taka łagodniejsza. Jak znowu sobie powtórzymy, powiedzmy po tygodniu, to już ta, ta krzywa zapominania jest jeszcze łagodniejsza. Coraz więcej pamiętamy i jesteśmy w stanie to odtworzyć na przykład na egzaminie maturalnym. A w trakcie tej nauki stosujcie taką metodę, nie wiem, czy słyszeliście o metodzie Pomodoro, ja ją bardzo polecam. To znaczy tak sobie dzielcie to, co macie zrobić, na takie mniejsze partie i powiedzmy dwadzieścia pięć minut się uczycie jakiegoś, jakiegoś jednego przedmiotu. Niektórzy to, dla niektórych to może być pół godziny, dla niektórych to, to może być czterdzieści minut. Potem zróbcie sobie chwilę przerwy i uczcie się trochę innego przedmiotu. To znowu ten nasz mózg, który mm, nie lubi tego, że ciągle, ciągle jesteśmy w tym samym. Więc jeżeli zmieniacie teraz trochę matematyki, potem trochę polskiego, a potem jeszcze inny przedmiot, to będzie lepszy efekt niż jak będziecie się, zrobicie sobie tak, że dzisiaj uczycie się tylko polskiego, jutro tylko matematyki, a później tylko na przykład języka angielskiego. Czyli takie zamiany to jest coś fajnego dla naszego mózgu. No i ostatnia moja metoda, nasz ostatni mój taki tip, to jest to, że uczcie się również korzystając z pomocy koleżanek i kolegów. Ja, wiecie, do tej pory byliśmy w, przez dwa lata w tym okresie pandemii i wielu z Was już świetnie operuje sobie tymi Zoomami, Meetami, Teamsami i wszystkim innym. Z tego możecie korzystać.
Połączcie się z kolegami, koleżankami w jakąś grupę i zróbcie sobie taką, takie czterdzieści pięć minut na przykład wspólnego rozwiązywania zadań. Co więcej, a jeżeli jesteście w stanie kogoś czegoś nauczyć, jesteście ekspertami w danym, w danym dziale, czyli na przykład z funkcji liniowej jesteście świetni, z funkcji kwadratowej to w ogóle nie ma lepszych od was, jesteście w stanie tego nauczyć waszego kolegę czy koleżankę, to znaczy, że to już opanowaliście i już to umiecie. Także moje tipy to właśnie takie.
Powiedział Pan, że przede wszystkim to jest rozwiązywanie zadań i mam takie pytanie w takim razie, skąd lepiej je rozwiązywać? Czy to będą arkusze maturalne, czy zbiory zadań?
I tutaj powiem Wam tak, hmm, w zasadzie to nie ma aż tak, tak, tak wielkiego znaczenia, czy to będą arkusze maturalne, czy to będą, czy to będą zbiory zadań. Ja natomiast polecałbym coś takiego, że najpierw robimy tą powtórkę działami. Nie uczcie się tak wszystkiego na raz, bo nie ma, nie jesteście w stanie tego wszystkiego na raz opanować. Natomiast fajnie jest, żebyście to najpierw zrobili działami. Zaplanujcie sobie, że tych działów nie ma tak dużo na podstawie, na rozszerzeniu jest, jest chyba ze dwa więcej, więc e, zróbcie sobie taką powtórkę najpierw dział, czyli najpierw teoria, potem jakieś zadania, które były. Jak już opanujecie fragment, część tego, no to możecie w tym momencie przystąpić do rozwiązywania arkuszy. Bo na początku, jak zaczniecie rozwiązywać arkusze, to się może okazać, że jest dużo zadań, których nie bardzo potraficie. Natomiast jeżeli już będziecie po powtórce jakiegoś konkretnego działu, no i teraz pytanie, czy kupić jakąś dobrą książkę, czy korzystać z live'ów, czy korzystać z czegośkolwiek innego, naprawdę to już jest, to jest, to jest wasza, to jest wasza rzecz. Jak będziecie chcieli, jeżeli potrzebujecie w wersji papierowej jakiejś, jakiegoś podręcznika, czy jakiegoś poradnika, czy jakiegoś zbioru zadań, to jak najbardziej kupcie go. Który jest dobry? Zapytajcie w sieci. A ja wam nie będę sugerował żadnego, żeby potem nie było, że jakąś kryptoreklamę komuś robię. Nie, to nie o to chodzi. Chodzi o to, że słuchajcie, że macie po prostu zacząć się uczyć. Okay? Czyli nawet jest bardzo dużo stron, na których są przykładowe zadania, jest to podzielone działami, tematami, więc warto. Warto też sięgać do starych zadań, które były, warto sięgnąć do, do informatora maturalnego, tam też jest sporo zadań. Także możliwości jest dużo. Kwestia tego, żeby zacząć i żeby się chciało zacząć.
A czy są jakieś pewniaki maturalne, na których można byłoby się skupić, czy, czy najlepiej powtarzać wszystkie działy?
To też oczywiście zależy od tego, jaki cel sobie osiąg-, jaki, jaki cel sobie założyliśmy. No bo jeśli, jeśli mamy cel trzydzieści procent, to faktycznie może warto nauczyć się tylko kilku pewniaków maturalnych, Bo jak ktoś, jak ktoś chce osiągnąć trzydzieści procent, to raczej taki super dobry z matematyki nie jest, więc prawdopodobnie jego celem jest po prostu, żeby tą maturę zdać. Jeżeli, jeżeli on chce te trzydzieści procent i nauczy się powiedzmy czterech pewniaków, takich jak nierówność kwadratowa, jak równania wymierne, jak ogólnie funkcja kwadratowa, jak ciągi, powiedzmy, no to już ileś tam punktów z tych, z tych zamkniętych, z tych otwartych zadań zdobędzie. Z zamkniętych pewnie też. Są, ja nie wierzę w to, że są osoby, które nie potrafią nic kompletnie z matematyki. Zobaczcie, jak w podstawówce kiedyś zaczynaliście swoją naukę, to każdy wiedział, że jak narysowało, jak ktoś narysował dwa jabłuszka i zostawił puste miejsce, napisał pomiędzy tym plus, a, na, a dalej napisał równa się pięć jabłuszek, to każdy z nas wiedział, że tam ma narysować trzy jabłuszka. Potem jak się pojawiły liczby, jak było dwa plus puste miejsce równa się pięć, to też wszyscy wiedzieliście, że to jest, że tam należy wpisać trójkę. Natomiast e, potem pojawił się dwa plus x równa się pięć i tutaj część z was się pogubiła, bo ten x był jakby wprowadzony dla niektórych za szybko i od tego x-a się wszystko zaczęło. No jak do dwóch mam dodać x i ma wyjść pięć? Teraz to się wam wydaje bardzo realne, bardzo takie, takie, takie proste i no przecież wiem, że w ten x muszę wpisać trójkę, ale w momencie, kiedy byliście jeszcze dziećmi, to ten x był dla was taką trochę pierwszą przeszkodą z matematyki. dziewięćdziesiąt procent ludzi, którzy idą do szkoły średniej, do szkoły podstawowej, uwielbia matematykę. A potem coś takiego się dzieje, że, że już teraz w wieku lat osiemnastu, dziewiętnastu, tak jak jesteście, trzy czwarte ludzi nie, nie, nie lubi matematyki. Nie rozumie jej, mówi, że jej nie rozumie, bo gdzieś po drodze się pogubiła. Natomiast e, czy są pewniaki? No pewnie, że są. Tylko tyle, że te pewniaki nie zagwarantują wam zdania matury. To nie wystarczy, więc trzeba się jeszcze troszeczkę więcej pouczyć, troszkę mieć, czasami trzeba mieć też trochę szczęścia, bo wiecie, dwadzieścia osiem zadań w tym roku zamkniętych na podstawowej, więc e, hmm, a trzeba mieć tylko czternaście, żeby zdać maturę. czternaście punktów, czyli za same zamknięte można mieć zdaną maturę. Jak ktoś ma szczęście, super szczęście, czternaście punktów trafi. Ale czy macie takie szczęście i czy warto na nie liczyć? Myślę, że nie. Trzeba się również przygotować do tego, że coś muszę na tą maturę umieć. Dajcie sobie szansę.
A co by pan powiedział osobom, które matematyki nie lubią, które tej matematyki się boją i które uważają, że matematyka w przyszłym życiu w ogóle im się nie przyda? No, no bo to nie jest prawda, że matematyka się nie przydaje, prawda?
Hmm. Czy matematyka się przydaje, czy nie? Ja myślę, że wiecie, po co jest matematyka w ogóle, po co się człowiek uczy matematyki? No, moim zdaniem człowiek uczy się matematyki po to, żeby jego mózg zaczął inaczej funkcjonować. Czasami mówią uczniowie, no tak, ale przecież ja będę wykorzystywał tylko tam dodawanie, odejmowanie, mnożenie. I to, to jest racja, że w takim dorosłym życiu prawdopodobnie no nie będzie musiał obliczać funkcji kwadratowej, nie będzie musiał z wielomianami czegoś tam robić, nie wiem, wykonywać jakiegoś swojego, swojego doświadczenia, swojego działania, które robi w życiu. Natomiast to też nie o to chodzi, bo jeśli mielibyśmy tylko dodawanie i odejmowanie, to nie rozwijalibyśmy swojego mózgu. Nasz mózg byłby no, na poziomie tej, tej podstawówki, bo w podstawówce mamy to dodawanie, odejmowanie. Więc żeby dostarczać nowych symulacji, stymulacji do tego naszego mózgu, żeby, żeby go rozwijać, żeby te nowe połączenia się tam tworzyły, żebyśmy mogli być coraz mądrzejsi, podejmować coraz słuszniejsze decyzje, to właśnie po to jest matematyka. I ja wiem, że w dzisiejszym świecie to jest tak, że my chcemy mieć taki efekt wow natychmiast. A matematyka jest taka, taka trudna, taka, że trzeba tam poświęcić ileś czasu, że te, te, te wow natychmiast nie przyjdzie tak od razu. Ale ja nie wiem, czy mieliście kiedykolwiek takie coś, że jak już załapaliście jakiś dział i okazało się, że, że to jest to, że to rozwiązanie jest super, to wtedy było tak fajnie, nie? Taki, taki, takie, takie coś się w mózgu robiło, że kurczę, ja to potrafię. To daje kopa. I tego kopa wam życzę cały czas. Czy w życiu dorosłym wam się to przyda, ta matematyka? Oczywiście. Chociażby do tego, żebyście logicznie myśleli. Żebyście nie, nie wzięli kredytu, który nie będziecie w stanie spłacić, żebyście podejmowali słuszne decyzje dotyczące swojej przyszłości, czyli jakieś inwestycje, jeżeli będziecie mieli. Tam wszędzie jest matematyka, żeby was nikt nie oszukał w sklepie. Chociażby, nie? Żeby nie doszło do czegoś takiego, jak ostatnio jechałem tramwajem i, i, i jakiś y, pan kupował bilet, a w zasadzie dwa bilety, i poprosił o to, o te dwa bilety prowadzącego ten tramwaj, a on mówi do niego, no dobrze, dał mu dziesięć złotych, a ten nie bardzo wiedział, ile ma mu wydać. I wyciągnął kalkulator i jak bilet kosztował trzy sześćdziesiąt, to on od tych dziesięciu złotych odjął trzy sześćdziesiąt, a potem jeszcze raz odjął trzy sześćdziesiąt. To takie może śmieszne, taki analfabetyzm matematyczny, ale tak to czasami jest. No i wiecie, i potem tak w życiu to tak trochę niefajnie, jak ktoś skończy szkołę średnią, a odejmuje trzy sześćdziesiąt i jeszcze raz trzy sześćdziesiąt od dziesięciu, żeby mieć wynik. Także życzę wam tego, żebyście z tej matematyki czerpali tyle, ile możecie, ale też mm, nie oczekujcie takiego spektakularnego sukcesu na, natychmiast. On przyjdzie, ale za jakiś czas. Wtedy będzie takie wow.
Panie Arkadiuszu, to tyle o maturze dwadzieścia dwa. Chciałabym jeszcze nawiązać do matury dwadzieścia trzy, gdzie zmienia się formuła. Chciałabym zapytać, czy wiadomo już, co się zmieni odnośnie matematyki, czy wiele się zmieni i czy ta matura z matematyki będzie trudniejsza?
Powiem tak, z maturą dwa tysiące dwudziestego trzeciego to jest trochę tak, że, mm, że zmieniła nam się zupełnie podstawa programowa. A to są osoby, które, osoby, które w przyszłym roku będą zdawały tą maturę, to będą osoby, które w podstawówce były osiem lat, a potem przyszły do szkoły średniej i były cztery lata w liceum. No w przyszłym roku to będzie tak, że to będą ci licealiści. Za rok to się pojawią jeszcze ci uczniowie z techników. I teraz, e, okej, podstawa się zmieniła. E, Zmieniły się rodzaje zadań, które będą na maturze, no bo już mamy na przykład inne zadania otwarte, inne zadania zamknięte. Zadań otwartych już się te zadania za pięć punktów nie będą pojawiać, czyli takie droższe, ale będą zadania zamknięte, których będzie, w których będą też zadania zamknięte za dwa punkty, czyli na przykład zadania prawda, fałsz, zadania z luką, więc e, troszkę inny rodzaj zadań. Nauczyciele teoretycznie są do tego przygotowani, żeby was do tego, do tego uczyć, tak? Uczyć tego typu, rozwiązywania tego typu zadań. Pewnie, pewnie używają takich zadań na sprawdzianach, na kartkówkach. Natomiast tak naprawdę powiem wam, że jeszcze takiej próbnej matury nie było. Mamy rok. Już się zaczęły spotkania metodyczne takie dotyczące właśnie tej matury, gdzie, gdzie mówi się o tym, jak ona będzie wyglądała, mówi się o tym, jakie zadania będą takie topowe. Natomiast tak, tak szczerze powiedziawszy, to, to ja wam powiem, na, na dzień dzisiejszy aż tak dużo o tej maturze nie wiemy. Mamy informator oczywiście, mamy tablicę wzorów, mamy wszystko to, co potrzebne jest do tej matury, mamy. Nie mamy przykładów tej matury i to może powodować pewien lęk u uczniów, u nauczycieli, u rodziców, no bo jak, się, jak coś jest nieznane, to tak troszkę nas denerwuje i trochę nas niepokoi. Myślę, że ta matura nie będzie jakaś szczególnie trudna, zwłaszcza na początek, bo mam nadzieję, że wszyscy, którzy za tą maturę odpowiadają, są świadomi tego, że tak naprawdę osoby, które będą tą maturę zdawać, to prawie dwa lata spędziły na nauczaniu zdalnym, które mimo swoich różnych plusów, no jest jednak inne od tego nauczania takiego stacjonarnego w szkole, mimo tego, że nadrabiamy te zaległości, mimo tego, że staramy się to wszystko uporządkować, przypomnieć, to jednak to, jednak to jest nauczanie zdalne. To jest troszeczkę inaczej i na pewno dla Was nie będzie to takie komfortowe, żeby podejść do tego egzaminu i tak po prostu go zdać. Ja myślę, że trzeba będzie robić te, te arkusze, które są teraz, czyli te, które z, z tych matur, które są aktualnie, bo dużo zagadnień się powtarza, większość zagadnień się powtarza, tak? Zadania będą pewnie innej treści, pewnie innej formuły, czyli na przykład No powiedz, czy to jest prawda, czy to jest fałsz. Albo powiedz, czy uzupełnij w lukę, wpisz jakiś tam, jakiś tam wynik. Ale tak naprawdę będzie chodziło o to, żeby to zadanie umieć rozwiązać. Więc czy ona będzie łatwiejsza, trudniejsza? Nie wiem. Ona będzie inna. I to, to może was niepokoić, ale myślę, że jeżeli skutecznie się do niej przygotujecie, to ją po prostu zdacie, bo to tak jak każdy egzamin. Łatwo mówić tym, którzy już maturę mają za sobą. Trochę trudniej tym, którzy mają ją przed sobą, bo to zawsze powoduje pewien stres i niepokój.
Czyli e, warto mimo wszystko robić arkusze starej matury, żeby przygotować się do tej nowej formuły.
Tak, myślę, że tak. Ja bym chciał, żebyście tylko jeszcze zapamiętali o jednej, pamiętali o jednej rzeczy, że nawet jeżeli jesteście uczniami super szkoły i macie super nauczycieli, to ci uczniowie, ci nauczyciele, ta szkoła nie pomogą wam osiągnąć takiego sukcesu, jeżeli sami nie będziecie chcieli tych sukcesów osiągnąć, więc tutaj sami musicie sobie najpierw wytyczyć cel i jeszcze raz o tym mówię i, i wiedzieć, że to jest dla was, to jest do zdania, to nie jedna osoba zdała, także trochę optymizmu.
Panie Arkadiuszu, bardzo serdecznie dziękuję Panu za rozmowę. E, chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że od jutra, co tydzień w czwartki, e, na maturalni kropka com rusza turbomatura z matematyki, e, do czego gorąco Was zachęcam, bo e, jest to też forma przygotowania.
Dobrze, to ja może doprecyzuję. Turbomatura rusza we wtorki, natomiast w czwartki, w czwartki będziemy mieli live'y dotyczące właśnie matury z matematyki. Między innymi ja będę Was też przygotowywał do tego, żeby jeszcze w tym roku, do tej matury z tego roku, żeby się przygotować tak w miarę sensownie i, i z jakimś poukładanym planem. I mam nadzieję, że te live'y pozwolą też, tak jak w ubiegłym roku, dla wielu uczniów osiągnąć ten wymarzony sukces, jakim jest zdanie matury.
Dziękuję bardzo, a z Wami widzę się tradycyjnie za tydzień.